Witajcie na kanale Gamers Republic. Wczoraj wrzucaliśmy filmik z prognozami dotyczącymi darmowych gier w PS Plusie na wrzesień. Link w prawym górnym rogu. Ale niestety nic z tego się nie potwierdziło. Dzisiaj Sony podało oficjalnie, jakie gry będziemy mogli pobrać od 1 września. Pewnie część z Was, którzy już tak jak my rozmarzyli się po obejrzeniu prognozowanych tytułów, poczuje się zawiedziona. Pamiętajcie jednak, że przecieki to takie wróżenie z kart i częściej będą to pobożne życzenia niż strzał w dziesiątkę. Pragniemy również przypomnieć, że linki do źródeł o przeciekach podajemy zawsze w opisie pod filmem, więc jeśli chcecie sprawdzić, skąd czerpiemy informacje, wystarczy rozwinąć opis filmu. A teraz to, na co czekaliście, czyli darmowe pełniaczki w PS Plus. Pierwszą grą jest PUBG, strzelanka, która całkowicie odmieniła dzisiejsze shootery, popularyzując tryb Battle Royale. Po jej ogromnym sukcesie wiele znanych marek, które do tej pory stanowiły wzór do naśladowania dla innych, wprowadziło tryby zaczerpnięte z tej gry. PlayerUnknown's Battlegrounds to gra, w której przyjdzie nam zmierzyć się z setką innych graczy, którzy lądują na sporej, otwartej mapie. Na początku gry wyskakujemy z samolotu i musimy szybko znaleźć broń, a następnie eliminować pozostałych graczy, aż przy życiu pozostaniemy tylko my. Do dyspozycji graczy jest spory arsenał, a także pojazdy. Grać możemy w pojedynkę, każdy na każdego lub zespołowo. Z czasem na mapie będzie pojawiała się strefa śmierci, więc nawet snajperzy ukryci w niewidocznych kryjówkach będą musieli ruszyć dupska i przedostać się do strefy przetrwania. Drugą grą, która będzie dostępna do pobrania od 1 września, jest Street Fighter V. Obok Mortal Kombat to chyba jedna z najbardziej rozpoznawalnych bijatyk. Piąta część w wielu aspektach przypomina swoją poprzedniczkę. Nie uświadczymy tu skoku technologicznego ani żadnej rewolucji. Mordobicie oferuje tryb dla jednego gracza, kanapowy koop oraz możliwość gry w multi. W Street Fighter V będziemy mogli wcielić się w wielu lubianych wojowników z poprzednich części gry. Tytuł ten ma mieszane opinie i część graczy narzeka na słabo zbalansowaną rozgrywkę. Cóż, PS Plus na wrzesień raczej nie trafił w nasz gust. W przewidywaniach przewinęło się kilka fajnych tytułów, na które mamy chrapkę, a oficjalnie potwierdzone gry nie znajdowały się na naszej liście życzeń. A wy jesteście zadowoleni z oferty Sony? Dajcie znać w komentarzach, czy podobają wam się darmowe gry na wrzesień. Jeśli nasz filmik wam się spodobał, to zachęcamy do zostawienia lajka oraz suba. PS. Jeden z widzów zwrócił uwagę, że usunęliśmy jego komentarz. Zależy nam, by dyskusja na naszym kanale była na wysokim poziomie, więc wpisy zawierające same przekleństwa usuwamy. Do tej pory taka sytuacja miała chyba miejsce z 3 albo 4 razy. Liczymy na waszą wyrozumiałość wobec tej praktyki i unikanie wulgaryzmów w wypowiedziach. Dzięki za oglądanie tego filmu.